Te lekcje, które prowadzimy, no, mają taki zamiar, aby przykuć uwagę dzieci. Zmusić dzięki używanych eksponatów, które tutaj używamy, są, dzieci są z, zaciekawione bardziej, zainteresowane tym, co my robimy, a dzięki temu może w przyszłości, jak wrócą do domu, to same otworzą książkę i spojrzą tak naprawdę tą historią, bardziej się zainteresują. A na tunikę otrzyma jeszcze togę. Sposobów zakładania togi jest bardzo wiele. Nam się wydaje, że poznaliśmy jeden, okazuje się, że jeszcze tego jednego nawet do końca nie posiedliśmy. I mówi do niej tak, spójrz, pani, weź ręce, re, pani, za ocalenie mi życia.
Pani. Pani. Za ocalenie mi życia.
To była zupełnie inna lekcja historii niż dotychczas. Dowiedzieliśmy się dużo różnych ciekawych rzeczy o...
Rzym upada, w końcu
Tak, o państwie rzymskim.
Historia to nie tylko przedmiot, z którego są sprawdziany i trzeba zaliczać, no to również historia i świadomość, którą musimy posiadać, przede wszystkim jako Polacy, gdzie historia nasza jest dosyć obszerna. Uważam, że historię taką kraju naszego, a historią naszą możemy się szczycić na tle innych narodów świata czy Europy, to trzeba kultywować i dzieci muszą mieć świadomość tej historii i kultury naszej. Założymy już zbroję z późniejszego okresu, z okresu cesarstwa, na sam początek, jak widzicie, tunika.
Ręce do środka, do góry i na boki.
Rzymianie pod spodem najczęściej noszą tylko takie majtochy zwykłe, a nogi mają gołe. Na to założymy zbroję tobie. Zbroja ta już nazywa się lorica segmentata, czyli zbroja segmentowa, jak widzicie. Takie zbroje wy już zapewne kojarzycie z Rzymem, prawda? Czy to z bajek, czy z filmu. Powiem wam, bardzo dobrze zachowaną zbroję znaleziono w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku na wybrzeżach Anglii podczas wykonywania wykopalisk. Każdy element praktycznie dokładnie był tam zachowany, więc dzięki temu wiemy my współcześnie, jak takie zbroje wyglądają. A teraz zwróćcie uwagę na tą zbroję. Chroni i przed cięciami, i przed sztychami, jak widzicie, prawda? Ramiona waszego kolegi również są chronione. Nie ma czego się bać. Pod zbroję jeszcze powinniśmy założyć. Otrzymał on tunikę pod zbroję. Powiedz, czy tutaj uwiera ciebie ta zbroja?
Trochę.
Na ramionach. Dlatego pod zbroję zapomnieliśmy o tym. Często podczas inscenizacji czy pokazów można ujrzeć, że noszą właśnie takie jakby szaliczki. To ten zwitek materiału ma chronić ich szyję i barki przed uwierającymi elementami zbroi, aby im po prostu było wygodniej. Wygodnie jest?
No, ja lepiej.
No, lepiej. Na to założymy tobie płaszcz, który ma ciebie chronić za dnia przed gorącem, w nocy chronić ciebie przed zimnem. Na głowę otrzymasz hełm. Hełm, który za bardzo wyglądem się nie zmieni. Hełm z karczkiem i z policzkami, jak widzicie. I tutaj ciekawa konstrukcja. Prosiłbym, abyś bokiem do wszystkich Mateuszy się odwrócił. Spójrzcie, ucho jego pozostaje odkryte, dzięki czemu on słyszy wszystkie rozkazy. Ale dzięki temu policzkowi ucho jego jest chronione, a temu wystającemu elementowi, nawet jeśli zadamy jemu uderzenie w to miejsce, On będzie miał je doskonale chronione, a nadal wszystko słyszał, prawda?
Mhm.
No. Twarzą do wszystkich, do lewej ręki otrzymasz wielką tarczę, która nazywa się scutum. Tarcza na środku posiada metalowe wzmocnienie, które nazywa się umbo. A do prawej ręki krótki miecz rzymski gladius. On zazwyczaj noszony, trzymaj, pod pachą, ale również Rzymianie często przed bitwą używają piechota różnego rodzaju włóczni. Przed starciem wrzucają włócznie w kierunku przeciwnika, nawet po cztery. Te włócznie nieco inne od tych pilum się nazywają, aby przetrzebić szeregi przeciwnika. Potem biorą gladiusy i idą na przeciwnika. Oczywiście, Legion Rzymski składał się głównie z piechoty. Mimo że potrafili bardzo dobrze jeździć konno, to nie walczyli konno, jedynie rydwanem. W każdym legionie było trzystu konnych, ale oni nie uczestniczyli, co dziwne, w bitwie. Po co byli ci konni? Konni byli po to, aby rozgonić tych, którzy uciekają na polu bitwy. Tylko i wyłącznie po to. Jak się czujesz?
Nieźle.
Nieźle. To od ściany do ściany maszerujesz w tej chwili. Żwawo, żwawo. A wasz kolega wam w tej chwili prezentuje tak naprawdę to, co legionista rzymski podczas swojego żywota robił najczęściej. Czyli, czyli po prostu maszeruje. Zobaczcie, legiony rzymskie wędrują po całej Europie.
Przyjechało do nas dzisiaj do gimnazjum Bractwo Kerim. Przedstawili nam żywą historię, lekcję historii o Rzymie. No, bardzo ciekawe, uczestniczyłem w tym, byłem legionistą.
Oprócz tego, że używamy sprzętu na pokazie, to nie prowadzimy tu typowej lekcji, gdzie mówi się o wydarzeniach, o epoce od momentu do momentu, tylko tutaj przedstawiamy historię w taki sposób, gdzie staramy się ich przykuć uwagę również tymi ciekawostkami, które gdzieś tam sami wyszukujemy. Ta scenka miała wam przede wszystkim nie pozwolić się pośmiać, ale uwidocznić relacje pomiędzy tak legionistami, niby wolnymi ludźmi, ale którzy musieli odsłużyć często ponad dwadzieścia lat we wojsku. Niewolnikami, których życie nie miało żadnego znaczenia, a losy ich czasami były bardzo skomplikowane. I między tymi ludźmi z elit rzymskich, ludzie, którzy mogli sobie pozwolić absolutnie na wszystko.